Two pills and I was rushing.
Hej siemano, wiem, wiem, trochę was zawiodłem i niesłowność to strasznie zła cecha, ale nie chcę się tłumaczyć, bo prawdą jest to, że tłumaczą się winni, a ja nie jestem winny, jestem winny tylko tym, że zapowiedziałem ten challenge, że pojawi się w ten weekend, który był teraz, no i się nie pojawił, ale naprawdę wiele rzeczy mam w tej szkole i ach, również rzeczy, spraw związanych z różnicą programową, bo y, zmieniałem klasę w liceum. Czasami wiecie, dochodzicie do takiego momentu w swoim życiu, czy to szkoła, czy przeróżne inne sprawy, czy auto, którym jeździcie. Y, dochodzicie do tego momentu, że wybór, który y, wybraliście, <laughs> był zły. I tak po prostu doszło do mnie w drugiej klasie liceum. Dlatego muszę zaliczyć różnice programowe z chemii, z geografii i, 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 i W O S u. Dlatego troszeczkę tego mam do zaliczenia. Dlatego nie zapowiadam e, możliwego terminu challenge'u, ale nie zawieszam tego, e, nie mówię, że tego nie, to się nie pojawi, bo naprawdę to jest dla mnie ważne. Jest to duża część mojego kanału i dlatego właśnie to się nie pojawiło. Bo tak naprawdę wolę kilka razy usłyszeć w komentarzach, zobaczyć, że kurde Loczek, jesteś niesłowny, nie, nie wrzucasz challenge'u, a mówili, że będzie. Wolę nie wrzucić tego challenge'u, a chcę, żeby wyglądał świetnie. Chcę, żeby po prostu było to coś fajnego. Coś, co miałoby kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń jak poprzednie filmy. Coś, do czego by się chętnie wracało i coś, z czego oczywiście ja osobiście, ja osobiście, osobiście <laughs> byłbym dumny. W tle do tego mojego e, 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 monologu dzisiejszego jest Call of Duty Black Ops Uno. Black Ops jeden jest to free for all na mapie Crisis. Specjalnie wybrałem ten gameplay. Mam trochę lepszy F F A trzydzieści do zera. Tutaj był wynik trzydzieści do jednego, dlatego e, również zobaczycie, jak zginąłem e, w pewnym momencie oczywiście tego gameplayu, ale wybrałem ten gameplay dlatego, że powiedzmy nie jest on świeży, ale jednak jest na czasie do mojego kanału, bo jak wiecie, prowadzę bardzo owocną moim zdaniem dla mojego kanału serię Droga do Złotego A K czterdzieści siedem, yy, gdzie odcinek dziesiąty pojawi się w środę, nie wiem dokładnie o której godzinie, ale na pewno się pojawi, dlatego jeżeli jesteście fanami tej serii, zapraszam was do poprzedniego odcinka, zapraszam was do jutrzejszego odcinka, a oczywiście mój kanał wyszedł na komentarzach po gameplayach, dlatego coraz oczywiście mam coraz mniej czasu. Większość tych moich serii typu Chrum Chrum czy Droga do Złotego A K jest nagrywanych po kilka odcinków i wrzucam je po prostu w zależności od pory dnia, żeby nie leciało wszystko naraz, ale mogę wam się przyznać, Nagrany z drogi mam tylko jeszcze właśnie jutrzejszy odcinek, dziesiąty. I z chrum chrum i z drogi już nic więcej nie mam, także muszę świeżo nagrać i nie wiem, czy coś się pojawi do końca tego tygodnia z tych oto serii. Komentarz po filmie łatwo nagrać, chociaż staram się ich robić coraz mniej, bo tak naprawdę takie komentarze nie mają sensu, gdy nie mówimy o niczym sensownym. Chociaż oczywiście, jeżeli chcemy pokazać gameplay, zawsze taki komentarz jest ok. Ale wydaje mi się, że gdy nagrywamy na żywo i ugramy świetny gameplay, oczywiście to będzie trochę chwaląc się, <laughs> tu się pochwalę, ale wydaje mi się, że coraz lepiej komentuję na żywo i napiszcie mi, czy mój skill komentowania na żywo i umiejętność grania jednocześnie wam się podoba i czy wzrosła od powiedzmy moich filmów sprzed roku. Możecie sobie wklepać gdzieś na moim kanale lub otworzyć starsze filmy. E, możecie mi napisać, jak to wyglądało, czy zrobiłem duży progres. Ja was jeszcze raz przepraszam za to, że challenge się nie pojawił w tamten weekend. Nie obiecuję, że pojawi się w ten weekend. Ten, co będzie teraz, dwudziestego, któregoś tam szóstego, nie wiem, którego jest weekend. Także to by było na tyle. Ja was jeszcze raz przepraszam. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach ten challenge się pojawi, ale nie pytajcie kiedy, bo sam nie wiem, kiedy on się pojawi. Także ja dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zapraszam was do ocen, do subskrypcji, do komentarzy. Pozdrawiam serdecznie. Bla, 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 hej.